Czy będzie pokój, czy będą wojska natowskie na Ukrainie i e, czy Trump nadal będzie ustępował? Między innymi o tym w programie Polska, Europa, Świat. Dzień dobry, ja nazywam się Marek Tejchman, razem ze mną w studiu Zbigniew Parafianowicz. Dzień dobry, Zbyszku.
Dzień dobry.
E, powinienem się spytać, czy będzie deal. E, jest środa, kiedy nagrywamy ten program. E, jesteśmy po wizycie prezydenta Macrona w Waszyngtonie. Jesteśmy przed wizytą premiera Wielkiej Brytanii Keira Starmera w Waszyngtonie. I jesteśmy, no właśnie, przed wizytą prezydenta Zełenskiego w Waszyngtonie. Financial Times we swoim środowym wydaniu napisał, że jest ramowe porozumienie w, w oparciu prawdopodobnie o informacje swojego dziennikarza w Kijowie i dziennikarzy w Londynie, e, że jest ramowe porozumienie, Amery- czy ramy porozumienia amerykańsko-ukraińskiego. Gdzie my teraz jesteśmy w tej układance? Czy jesteśmy koło dealu?
Tak, no w jutrzejszym wydaniu Dziennika Gazety Prawnej będziemy szczegółowo rozpisywać, tak, w czwartkowym, szczegółowo rozpisywać kwestię porozumienia amerykańsko-ukraińskiego dotyczącego minerałów.
Czyli czwartkowym.
Ono rzeczywiście jest, przy czym tutaj słowa czy też definicje mają ogromne znaczenie. Czym jest to, co, je, to, co znajdzie się na stole? Ukraińcom zależy jak najbardziej na tym, żeby to nie była umowa, tylko jakaś forma memorandum, o czym będziemy pisać, już nie chcę zdradzać szczegółów tego, co, co się znajdzie w tekście, w, żeby to było jak najmniej zobowiązujące. W Trumpowi zależy na tym, żeby jednak iść do przodu z rozmowami ukraińskimi, bo tam przecież nie chodzi o to, o kwestię szczegółów w tym, co, w, w tych rozmowach, tylko o bardzo spektakularny rezultat, czyli zawieszenie broni.
Czyli Trumpowi zależy na tym, żeby móc powiedzieć swoim wyborcom, tym MAGA people, zobaczcie, odzyskałem pieniądze, a Ukraińcom zależy, żeby podpisać jakieś takie, jakieś zobowiązanie, które będzie później będzie się można z niego na różne strony wycofywać.
Odzyskałem pieniądze. Tak. Doprecyzowywane, tak.
I
Które będzie doprecyzowywane, gdzieś tam będzie można odnieść się do parlamentu, powiedzieć, że, że przecież nie możemy bez tutaj głosu ludu, narodu podejmować szczegółowych decyzji. Zobaczymy, czy ta gra im się uda, no bo jednak w te, trafiła kosa na kamień, trafił, trafił ten cwaniacki system polityczny ukraiński, który jest oparty właśnie o te kiwanie, trafił też na człowieka, no, który kiwa też. No to jest Trump nawet mówiąc o wizycie Zełenskiego w Waszyngtonie, widziałeś tą scenę, gdzie on informuje, że słyszał, że przyjeżdża w piątek do Waszyngtonu Wołodymyr Zełenski i w, że no, gdzieś tam mu się obiło o uszy, że, że przyjeżdża do niego ukraiński prezydent.
no, do...
Także no, to jest bardzo trudna sytuacja dla ekipy ukraińskiej. E, oczywiście.
Ale Ukraińcy też grają takimi komunikatami. Bardzo mi się podobało, że na przykład wypuścili e, takiego szczura do, do mediów, że jak przyjechał Bessent, czyli ten sekretarz skarbu, e, który miał to negocjować, no to on jeszcze przed Monachium miał przywieźć ten pierwszy oryginalny wzór tej umowy E, Trump narzekał na to, że go Zełenski nie przyjął, a z kolei Ukraińcy wypuścili taką informację, że w zasadzie to krzyki Zełenskiego niosły się przez korytarze, a ten...
To jest, to jest spin, taki spin dość żałosny, no bo w gruncie rzeczy w...
Tak.
Aha, jeszcze tam był taki fragment, że on potem był roztrzęsiony, ten sekretarz skarbu, że trzęsły mu się ręce na konferencji prasowej.
Tak, trzęsły mu się ręce na konferencji prasowej.
To jest żałosne. W karty, w, jeśli można o jakichkolwiek kartach przetargowych Zełenskiego mówić, no to są bardzo słabe, no jednak to, co mówi Trump, on użył tego określenia, że ma bardzo słabe karty Zełenski, to jest akurat prawda, bo to są albo bardzo słabe karty, albo on ich nie ma wcale. Także spinowanie tego, że temu sekretarzowi skarbu trzęsły się ręce, albo że krzyczał Zełenski, no ma tylko pokazać to takie makizmo w Zełenskiego i to, że on jest sprawczy, tak, ciągle do wewnątrz komunikat taki, który pokazuje, że on może na kogoś nakrzyczeć.
Wewnętrzne.
No, to jest słynne, słynny tytuł prasowy Tusk się wściekł. To jest, to jest właśnie tego typu formuła.
Zbyszek, ale ja rozumiem, że my idziemy w stronę takiej sytuacji, w której jakiś rodzaj porozumienia zostanie podpisany, być może, i jak już się tak przerzucamy tymi różnymi ciekawymi tekstami z, z mediów i z prasy, no to w Guardianie jest taki tekst o trochę analizujący to, co mówił Pieskow, e, i wracający do tego, co, co mówią Rosjanie, bo zobacz, my jesteśmy po dwóch tygodniach kompletnego Saigonu, jeżeli chodzi o świat Zachodu. E, z dyskusji na temat tego, w którą stronę pójdziemy, kto ma siedzieć przy stole, kto pojedzie, kto nie pojedzie na Ukrainę. Martin Wolf w Financial Timesie pisze, że Stany Zjednoczone to jest już wróg Zachodu. E, I w Guardianie jest taki tekst o tym, że Rosjanie w zasadzie po, przez ten cały czas oni nie posunęli się ani o krok, jeżeli chodzi o swoją postawę negocjacyjną i nadal żądają tego, czego żądali w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego, czyli demilitaryzacji Ukrainy, denazyfikacji, jak to nazywają, czyli po prostu zmiany elit, wyczyszczenia, wynarodowienia elit ukraińskich e, i wycofania stałych instalacji natowskich z Europy Wschodniej. Więc jakby my tutaj się tam kotłujemy, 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 a oni mówią przez cały czas to samo i zmierzam do tego, że jakby jeżeli my mamy iść w stronę pokoju, no to to nie chodzi tylko o to, żeby Ukraina się zgodziła, jakby ma się zgodzić Rosja, a ja nie widzę żadnego, żadnego ruchu ze strony Rosjan w stronę tego, żeby oni szli na to porozumienie i co więcej, nie widzę powodu, dla którego mieliby to akurat teraz zrobić.
Jedyne ustępstwa, które mają miejsce, które miały miejsce do tej pory, to są ustępstwa Zachodu, a przede wszystkim amerykańskiego prezydenta, niestety. To jest to, o czym powiedział mi były prezydent Aleksander Kwaśniewski. Putin najprawdopodobniej, nawet godząc się na jakąś formę rozejmu, będzie chciał uwikłać Amerykę w bardzo długie negocjacje, w których spróbuje uzyskać właśnie te wszystkie swoje postulaty. To już nawet widać po obecności Europejskiego Korpusu tego ekspedycyjnego. Trump wypowiedział się, tak, to jest wypowiedź z nocy, z, z, z wtorku na z środę naszego czasu.
Tak.
Wypowiedział się w, w taki sposób, że on będzie chciał zadowolić każdą ze stron, jeśli chodzi o korpus ekspedycyjny europejski. Czyli co to może oznaczać? Po pierwsze, wiemy już na pewno, Że ani Francuzi, ani Brytyjczycy nie rozpatrują wersji wysłania korpusu ekspedycyjnego na linię rozgraniczenia. Przecież to jest, ma znaczenie fundamentalne w gruncie rzeczy. Druga sprawa jest taka, że słowa Trumpa sygnalizują, że najprawdopodobniej dopuści obecność innych niż natowskie kontyngentów. Macron w wywiadzie dla Fox News po wizycie w Stanach Zjednoczonych mówi, że nie ma żadnych gwarancji bezpieczeństwa ze strony Stanów Zjednoczonych dla korpusu ekspedycyjnego złożonego z państw europejskich. Bardzo pesymistyczna informacja. Jeśli nie mamy wojsk na linii rozgraniczenia europejskich, to w zasadzie niewiele się zmienia. Polskie wojska na Ukrainie były po dwa tysiące czternastym roku. Wojska specjalne, między innymi jednostka wojskowa komandosów, budowała we współpracy z Brytyjczykami ukraińskie siły specjalne, ukraińską piechotę morską. Między innymi w, w rejonie Chmielnickiego, miasta Chmielnicki. W, w, amerykańskie wojska były w Jaworowie. Brytyjczycy byli w dużej ilości jeszcze przed wojną w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Obecność zachodnia wojskowa na Ukrainie jako taka istniała przed wojną, istnieje dziś. Zostanie najpewniej powiększona, niewykluczone, że nie do, że do wymiaru takiego, który właśnie, jak mówi Trump, będzie satysfakcjonował Rosję, czyli nie do, nie do takiego no, trzydziestotysięcznego, o którym wspominali Brytyjczycy. Ale co najważniejsze, te wojska nie będą na linii rozgraniczenia. Będą w miastach, tak jak postuluje Starmer, będą pilnowały infrastruktury krytycznej, elektrowni atomowych, będą szkoliły armię ukraińską, czyli rozszerzą tak naprawdę program współpracy pomiędzy NATO a Ukrainą, którym, z którym mieliśmy do czynienia już przed wojną. I były ćwiczenia Sea Breeze na Morzu Czarnym, najpierw na Krymie, jak jeszcze był pod kontrolą ukraińską, te, później w rejonie Odessy.
No, no to
W, jeśli tych wojsk nie będzie na linii rozgraniczenia, to nawet po ogłoszeniu rozejmu, po ogłoszeniu rozejmu nawet nie będzie trzeba ciężkiego sprzętu za daleko wycofywać, jeśli chodzi o obydwie strony, bo on już dzisiaj jest na odległość poza zasięgiem dronów F P V, czyli po piętnaście kilometrów z każdej ze stron.
dronów.
Także co się tak naprawdę zmieni, jeżeli europejskie wojska będą w miastach?
No może nie będą bombardowane ukraińskie miasta.
W, Okej, to jest, to jest bardzo ważny postulat. To on już był w grze w dwudziestym trzecim roku, tak, to jest wszystko bardzo ważne.
Będą przywrócone loty.
Natomiast jakby okej, rozejm będzie, tylko pytanie, czy korpus ekspedycyjny, który nie będzie na linii rozgraniczenia, będzie gwarantował Ukrainie bezpieczeństwo? Czy będzie gwarancją bezpieczeństwa?
A ten deal, te memorandum też nie gwarantuje Ukrainie bezpieczeństwa.
Nie gwarantuje. Co więcej, jeszcze na chwilę wrócę do kwestii zachodniej obecności na Ukrainie. Pamiętasz pewnie sytuację, w której pocisk manewrujący rosyjski zniszczył tak zwany most Kłyczki w Kijowie, czyli ten szklany most, który jest w centrum Kijowa.
Tak.
To, to miało miejsce obok w opery i obok budynku, w którym główną siedzibę miała unijna misja wojskowa, która szkoliła ukraińską armię. Do takich incydentów przecież już dochodziło. Także to jest kolejna przesłanka, która pokazuje, że rozmieszczenie zachodnich wojsk po miastach nie zmienia co do zasady, poprawia oczywiście jakość bezpieczeństwa ukraińskiego, ale nie zmienia tej treści jakby, w, nie, nie tworzy Nowej jakości, nowej gwarancji bezpieczeństwa.
Nowej jakości. Zbyszek,
W, w tym sensie to nie jest jakiś znaczny krok do przodu. I tu, tak jak mówiliśmy też w poprzednich odcinkach, Rosjanie zrobią wszystko, żeby po pierwsze ta misja była jak najmniejsza, najlepiej jakby jej nie było wcale, a po, w, a po drugie, żeby była jak najdalej linii rozgraniczenia, jak najdalej wschodu i południa, na którym, co do którego Rosja ma nadal ambicje.
ale czy w ogóle... Ale, ale uważasz, że Rosjanie się zatrzymają? Uważasz, że Rosjanie e, e, pójdą na ten rozejm? No bo albo co dostaną w zamian, żeby na to poszli? Wracam do tego pytania o, o na przykład NATO w Europie Wschodniej. Znaczy Rosjanie, Rosjanie chcą e, całościowego rozwiązania dotyczącego bezpieczeństwa i to, co mnie przeraża w tym, co mówi prezydent Trump, ale też mówi jego takie MAGA otoczenie, to jest to, że oni, e, oni są gotowi pójść na jakieś układy, w której dostaną e, możliwość robienia biznesu z Rosjanami, dostaną aluminium, w zamian za, za jakieś takie luźne zobowiązania rosyjskie do tego, że być może nie będą przy Chińczykach i w zamian, e, w zamian za to Rosjanie dostaną, no nie dostaną Polski, ale dostaną potencjalnie przestrzeń tutaj.
To jest jeszcze pytanie otwarte. Nie? W, ciągle w grze jest ten wariant, że Trump obrażony na Niemcy wycofa część tych wojsk do Polski po prostu. To jest, to jest coś, na co liczy polska dyplomacja. Cały ten show, który odbył się w Waszyngtonie, ta wizyta premiera Dudy, spotkanie z Rubio Radosława Sikorskiego, ten dron irański, który zawieźliśmy do, do Stanów Zjednoczonych na konferencję partii, no, konferencję MAGA w gruncie rzeczy, tak, jakby ugrupowanie konserwatywnych.
Tak.
To wszystko jest gra pod to, żeby przekonać obecnego prezydenta, żeby tej obecności po pierwsze nie zmniejszał, a wręcz ją zwiększył. To, o czym mówił prezydent, że wracamy do tematu Fortu Trump.
Tak.
To nie jest wykluczony wariant. Tylko pytanie, czy to, w, jak to jest trwałe, to jest, to jest, to jest pierwsza rzecz, na, na jak długo to jest. Czy w naszym interesie jest jednak osłabianie obecności amerykańskiej w Niemczech, bo mimo wszystko to jakby Niemcy stanowią taką naszą, nasze zaplecze logistyczne na wypadek wojny z Rosją. Trzecia sprawa jest taka, czy my tego ewentualnego ruchu Trumpa nie potraktujemy jako z, zwolnienia z obowiązku zwiększania własnego bezpieczeństwa również samemu. Czyli poprzez zacieśnianie współpracy wojskowej i bezpieczeństwa z Ukrainą, która jest po prostu bardzo użyteczną bazą wypadową przeciwko, przeciwko Rosji, o czym wiedzą Brytyjczycy, instalując się na Ukrainie.
Ale zobacz, z...
I czy nie będzie też dla nas alibi, żeby na przykład nie prowadzić modernizacji sił zbrojnych w tempie znacznie szybszym, nie budować fabryki amunicji sto pięćdziesiąt pięć milimetrów, nie wprowadzać powszechnego poboru, czy też w, dla obojga płci, tak, czy no po prostu nie robić tego wszystkiego, co musimy robić w dziedzinie bezpieczeństwa.
dla obojga płci. Z- Zbyszek, bo Jak był tutaj sekretarz obrony amerykański, to w przerwach pomiędzy bieganiem i fotkami on powiedział o tym, że no jakby tak, są tutaj, ale jakby użył takich sformułowań, że nie wiadomo, co będzie w jakiejś perspektywie dłuższej. I potem dostaliśmy informację o tym, jaka jest skala zaplanowanych cięć wydatków na, w Pentagonie. No, nawet jeżeli by nie było oficjalnie deklarowanego wycofywania stąd, to taka skala cięć wydatków przy jednoczesnej jasnej deklaracji, że Centrum Bezpieczeństwa jest na Pacyfiku, plus oni potrzebują też zasobów do tego, żeby prowadzić operacje prawdopodobnie w północnym Meksyku, no to ta obecność amerykańska będzie się tutaj zmniejszała. Czy ona się będzie zmniejszała w perspektywie dwóch, czy pięciu, czy siedmiu lat, to będzie się zmniejszała.
Stąd też ważne jest to, żebyśmy nie traktowali jakichkolwiek zapowiedzi Trumpa jako długookresowej gwarancji bezpieczeństwa na, na zawsze, bo bezpieczeństwo leży w dużej mierze w naszych rękach, w nowych rozwiązaniach po prostu dotyczących architektury bezpieczeństwa w Europie, tak, polskiego.
To naszego bezpieczeństwa. Ale Zbyszek, bo ja mam takie poczucie, że my stoimy przed diabelskim dylematem. Znaczy jest ten sposób, że jak gdyby tu i teraz jedyni, którzy mają silne karty, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, to są Amerykanie. I oni mogą nam dać to bezpieczeństwo na chwilę, ale w zamian za to oferują w sumie dosyć diabelski deal polegający na tym, że będziemy ambasadorem ich interesów gospodarczych w Unii Europejskiej, czyli będziemy pomagali rozmontowywać wspólną europejską ochronę przed firmami technologicznymi, finansowymi, dostęp do... Trochę rozmontowywali tą siłę gospodarczą Unii. Alternatywą dla nas jest być może współpraca z Niemcami, z Francuzami, czyli z tymi, tymi partnerami, którzy wielokrotnie udowodnili, że za naprawdę niewielkie rzeczy w postaci gazu i dostępu do rynku są w stanie zdradzić Europę Środkowo-Wschodnią. To znaczy, wiesz, te opowieści o tym, że będziemy budowali wspólną armię europejską z Francją, z Niemcami, że będziemy tutaj budowali architekturę bezpieczeństwa, będzie nuclear sharing francuski. Sorry, ale oni wiele razy yy, yy, mieli szansę, żeby być solidarni z Europą Wschodnią w stosunku do Rosjan. A poza tym, jak budować bezpieczeństwo z Francją, w której prezydentem teraz jest Macron, ale za dwa lata może być Marine Le Pen.
Zgadza się, dlatego mówimy o, o pewnym mirażu i nie jest to miraż dwa tysiące francuski, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, o wspólną armię i budowanie wspólnych możliwości obronnych. My w zasadzie funkcjonujemy w, w bezalternatywnej rzeczywistości. Dopóki Amerykanie tu są i dopóki chcą tu być, dopóki chcą nas wspierać w bezpieczeństwie, musimy grać z nimi po prostu. To dla, dlatego, że są najsilniejszym partnerem i naj, najbardziej perspektywicznym partnerem. Natomiast jakby, bo to, to bardzo pesymistycznie brzmi o tym wycofywaniu się ich z Europy. Natomiast no, to jest pociąg, który jedzie w jedną stronę. On jedzie do Azji i, w, i tego nie odwrócimy. To jest proces też...
I to się też działo za demokratów, trzeba to sobie jasno powiedzieć.
Z, zapoczątkował to Obama. Oczywiście to jest, to jest proces, którego Trump nie, nie zapoczątkował. W, natomiast tak jak mówię, bezpieczeństwo w, w perspektywie trzydziestu lat polskie jest po naszej stronie w, w dużej mierze. Budowania regionalnych układów z państwami skandynawskimi, patrzenia na to, jak można uczynić z Ukrainy w, F O B tak zwany, czyli daleko wysuniętą bazę operacyjną przeciwko Rosji. Tak jak myślą Brytyjczycy, tak, tak jak myślą Brytyjczycy o Ukrainie.
Forward Operational Base, tak?
To jest współpraca potencjalnie z Rumunią, o której nie wiemy, co się z nią dalej wydarzy po majowych wyborach i czy nie zwycięży w nich Georgescu, czyli kandydat antysystemowy, który został wyklu- no, wyeliminowany z gry w, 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 w poprzednim rozdaniu.
Tak.
To jest, w, w, dziś żyjemy w czasie y, znaków zapytania i wariantów, a nie, jaki, nie, nierozsądne z takiego publicystycznego punktu widzenia byłoby oferowanie jakichś takich prostych rozwiązań czy kanałów myślenia o, o sprawach związanych z bezpieczeństwem. Jest ileś wariantów.
Ale jesteśmy też zakładnikami, Zbyszek, z żenującej momentami polityki polskiej, znaczy tego wyścigu na przykład na szczucie na ukraińskich emigrantów, strachu przed powiedzeniem o poborze, strachu przed powiedzeniem o na przykład o, o wiesz, jakby ja, ja nie chcę, żeby polscy żołnierze jechali na Ukrainę, nie chcę wojny, ale z drugiej strony to, że jesteśmy w rzeczywistości politycznej, w której nawet nie można mruknąć o tym, że być może powinniśmy być gotowi do tego, żeby nasi żołnierze byli za granicą, to jest straszne.
Ta narracja dotycząca polskiej obecności, czy też polskiego wkładu w to, co może się wydarzyć na Ukrainie, ona się po wyborach zmieni na pewno. To już jak, jak wejdziesz na głębszy off z politykami, którzy ten, ten, tym tematem się zajmują, no to oni to, to przyznają wprost, że to jesteśmy, tak, zakładnikami kampanii politycznej.
I z jednej, i z drugiej strony.
Natomiast, no tak jak też pisaliśmy w D G P, ta nasza obecność na Ukrainie, no ona nie powinna być w, w, znaczna, jeśli chodzi o liczbę żołnierzy i nie, nie, nie powinna być dalsza niż Jaworów pod, pod Lwowem. To jest, to jest jasne. My jesteśmy państwem zbyt uwikłanym w, w konflikt z Rosją, w, w sprzeczność interesów, żeby ryzykować prowokacjami.
Zresztą zobacz, Finowie na przykład, Finowie też są, Finowie też są bardzo pod tym względem e, ostrożni. Ostatnie pytanie, Zbyszek. Wierzysz w, w nową rolę Niemiec? Wierzysz w autonomię Niemiec? Wierzysz w te wielkie pakiety stymulacyjne dla przemysłu zbrojeniowego? C D U, C S U z S P D ma się dogadywać, żeby to klepnąć? Wierzysz w to, że, że, że Niemcy będą dla nas tą osią bezpieczeństwa? Wektorem?
Zupełnie w to nie wierzę. Niemcy są mistrzami wymyślania strategii, których nie dowożą i mistrzami popełniania strategicznych błędów, takich jak na przykład wycofanie z atomu, czy wcześniej wiszenie na tanim gazie rosyjskim. Całe myślenie o polityce niemieckiej, w niemieckie myślenie o polityce to są, to jest rewolucja energetyczna, której, której nie, nie dowożą, nie dowieźli, która była egoistyczna. To jest myślenie niemieckie, to jest renacjonalizacja in, interesów niemieckich, bundesnacjonalizm, który się tam rodzi. To jest uwspólnianie błędów, a nacjonalizacja zysków ze swojej polityki. To jest egoizm narodowy niemiecki. To jest ubrane oczywiście w ładne słowa, ale też pewnego rodzaju nieprzewidywalność, no tak jak na przykład Merz, który wychodzi teraz po wyborach i mówi, że tak naprawdę w polityce migracyjnej to on tylko żartował w czasie, w czasie kampanii wyborczej.
W Niemcy są bardzo ważnym dla nas partnerem gospodarczym, są ważnym zapleczem logistycznym na wypadek wojny, natomiast nie widzę tam cienia koncepcji, żeby zmienić podejście do myślenia o strategii bezpieczeństwa.
A we Francji? A we Francji widzisz?
Francja jest już jakby bardziej poważnym graczem, choćby z racji tego, że ma atom i nawet już gdzieś tam woduje, spinuje tą wersję o tym, żeby roz... nuclear sharing, tak, tak, żeby
Zrobić taką francuską wersję nuclear sharingu, to znaczy myśliwce z pociskami jądrowymi by rozlokowywała w różnych krajach.
rozmieszczać po krajach dokładnie, po, po, po krajach w europejskich. I w tym sensie no, ma armię ekspedycyjną, potrafi działać poza swoimi granicami, ma sprzeczne interesy z Rosją w Afryce subsaharyjskiej, także na pewno jest poważniejszym partnerem niż Niemcy. W tym sensie tak, no Macrona, czy w ogóle francuskiego prezydenta nie można pomijać, ale jest tak jak powiedziałeś, w zwycięstwo skrajnej prawicy we Francji, czy skrajnej lewicy spod znaku Mélenchona nie, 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 nie oznacza niczego dobrego dla Polski. To jest też państwo, które się zamknie w swoich interesach, najprawdopodobniej wejdzie w, swój, w swoją wersję izolacjonizmu i realizacji swoich interesów. E, dlatego no, te nasze opcje są ograniczone. Póki są tutaj Stany, musimy na nie grać.
I tak najważniejsza opcja to jest, a najważniejsza opcja to jest wierzyć w Polskę i grać na Polskę. Jezus, za, za, zakończyłem, jakbym kampanię wyborczą miał poprowadzić.
Zdecydowanie. Popieram. Bardzo, bardzo, bardzo słuszna teza. Popieram.
<laughs> Zbigniew Parafianowicz, Marek Tejchman, Polska, Europa, Świat.
<laughs> Dziękuję.
Bardzo serdecznie dziękuję.